Hej, gramy w Dying Light na P S cztery. Jest ze mną Tomek, który też gra w Dying Light.
Witam, gram, bardzo się dobrze bawię w tej grze.
Ja już przeszedłem, zrecenzowałem, to po napisach końcowych możemy wrócić do Harran i podokańczać różne zadania poboczne.
Ja jeszcze nie skończyłem gry, ale jestem już właściwie na wylocie. No i bardzo mi się podoba ta gra, nie tylko dlatego, że jest polska, ale to jest duży skok jakościowy względem Dead Island, od którego się jakoś tak odbiłem. Pamiętam, że pierwsza lokacja w Dead Island była spoko, ta tropikalna wyspa, ale później już trochę było mniej ciekawie.
A mi się bardzo podobało Dead Island i jeszcze bardziej mi się podoba Dying Light. A nie przedłużając, biegnę wykonać jakieś zadanie losowe.
No tak, zombiaków jest mnóstwo.
A
Kobiety, mężczyźni w różnym, w różnej fazie roz, rozkładu. A tutaj akurat trafiliśmy na jakąś grupkę. E, całe miasto jest odcięte od świata. Jest to miasto Harran, chyba nawet nie fikcyjne, tylko... No, to znaczy miasto jakby zostało stworzone od podstaw, ale jest takie miasto Harran bodajże w Turcji. Tutaj inspirowane bodajże... E, to chyba pisałeś w recenzji, że to jest umiejscowione między Gruzją a, a Armenią.
a Armenią, tak, to jest generalnie takie państwo miasto, to nie wynika z gry do końca, ale wynika to z różnych dodatkowych materiałów. Ja sobie czytam książkę teraz Dying Light. O.
Tak, które jest przy okazji prequelem do wydarzeń w grze. No, świat jest otwarty, więc jak ktoś chce olać główny wątek, to nie ma takiego problemu. Może sobie od razu zacząć robić zadania poboczne. I to jest fajne w tej grze, że właściwie na początku jesteśmy tacy trochę bezbronni, trzeba unikać walki, biegać po tych dachach i dopiero później w miarę upływu czasu ta nasza postać jest coraz, coraz lepsza, coraz zwinniejsza.
Tutaj warto dodać, że ja robię sporo sztuczek, różnych techniczek, typu skakanie z naprawdę dużej wysokości albo fikołki przy lądowaniu. Tego nie mamy na początku gry, nie mamy też tego na przykład. Oj, nie, znaczy kop mamy, chciałem pokazać wam to co wcześniej, czyli, czyli znowu mi nie wyszło. O, to, to, tak, tak.
Ale jakiś skill point jest odblokowany, bardzo fajnie. Musisz chyba się podleczyć.
Takie skoki przy zombich są na początku niedostępne również. Nie, na początku niedostępne jest również sprint i taki skok z, z, z buta.
<laughs> Świetny skok.
No, ta moja postać jest już mocno, mocno dopakowana. Mogę wam pokazać drzewko, jak to wygląda skilli moich poszczególnych.
No tak, mamy trzy drzewka.
Już większość właściwie mam odblokowane. Do ukończenia gry mi to wystarczyło.
I to działa trochę jak w Skyrim, że im więcej na przykład bijemy się z zombiakami, tym więcej punktów w kategorii siły odblokowujemy.
Tak jest.
Jeżeli więcej biegamy na, po dachach, no to odblokowujemy te punkty zwinności.
Taka ciekawostka, że się skacze R jeden, a w naszym padzie R jeden się wciska i nie za bardzo odskakuje, więc jest to trochę y, Karkołomnym zadaniem często.
Dobra, lecimy tam, gdzie to sobie zaznaczyłeś.
Lecimy do... Yy...
Do safe house'a, bo tutaj są takie safe house'y.
Widzicie, teraz się na przykład po gładkiej ścianie właściwie wespnąłem, co jest też no, jednym z, z osiągów.
A co ten pan tutaj? Aha, to jakieś... Chyba poboczne zadanie, tak mi się wydaje.
On mi nic nie mówi? Nie, on mi coś mówi.
No sporo jest takich smaczków w grze, na przykład często jest tak, że idziemy sobie, robimy jakąś misję i nagle jest zrzut zaopatrzenia, tak? I możemy tam iść, możemy tam nie iść, ale warto jednak się wybrać, bo tam są bardzo cenne surowce, które później wymieniamy na punkty doświadczenia na przykład. Więc właściwie ta gra się tak naprawdę nie kończy. Jak ktoś chce grać, to, to może właśnie wykonywać takie dynamiczne zadania.
No ja spędziłem ponad trzydzieści godzin i zamierzam jeszcze trochę tu pobiegać, bo strasznie mi się podoba ten klimat. Yy, I, i sama atmosfera, to jest takie zbieranie, robienie broni, walka, rozwijanie postaci. Gramy po angielsku, w grze jest polski dubbing, co prawda, ale nie jest on najwyższych lotów moim zdaniem i wielu ludziom się podoba, mnie jakoś wybijał z klimatu.
Znaczy widziałem komentarze, że niektórym się podoba.
Nie wiem, jak jestem w orientalnym mieście inspirowanym Turcją, to jednak wolę tę łamaną angielszczyznę tutejszych mieszkańców niż polszczyznę, jakoś tak.
No ja grałem po polsku, tam kilka razy musiałem sobie zatkać uszy, ale no nie było jakiejś, jakiejś wielkiej tragedii. Widziałem gorsze dubbingi, na przykład w Sunset Overdrive, więc nie jest tak źle. Nie wiem, czy ten gości da jakieś zadanie, na razie gada.
No właśnie wziąłem zadanie, tylko że jeszcze teraz musi porozmawiać sobie ze mną.
Aha.
Zadanie ogólnie polega na eskortowaniu tego typa, więc możemy być pewni, że będzie tutaj dużo zombiaków zaraz.
No tak, na szczęście mamy jakąś katanę, czy tam sejmitar, nie wiem co to za miecz, czy kordelas może. I możemy też te giwery, giwery, mieczyki sobie odpimpować, czyli podobnie jak w Dead Island jest opcja modyfikacji sprzętu. Możemy sobie nabić na przykład kij baseballowy gwoździami
Albo od przeciwnika nabić na takie coś.
na ściankę.
Oj, to mi się nie udało, bo też można takie judo robić rzuty, że yy, jak nam nie biegnie, to go... O, można tak zrobić.
Tak, no im dłużej gramy, tym więcej... Oho, chyba zaraz... Zaraz ta misja się skończy. <laughs>
Mój ulubiony cios.
Fajne są te efekty rentgena właśnie, jak w Mortal Kombat. Tu nawet chyba twórcy mówili, że się inspirowali troszkę Mortal Kombatem. E, czyli, że jak dobrze wymierzysz, to mm, chyba coś tam łamiesz temu zombiakowi.
No, łamiesz albo odcinasz, to już zależy. Ja mam teraz dosyć mocną broń i ostrą broń, to sporo rzeczy tutaj tnę.
No tak, ale na początku gry mamy dostęp do jakichś takich bardzo podstawowych.
No, jakaś rura zardzewiała, która się odbija w ogóle od tego.
Jakiś młotek, tak, tak. No i są fajne efekty typu właśnie zakrwawiona broń, jeżeli komuś rozwalimy łeb, no to ta broń faktycznie wygląda jak narzędzie zbrodni.
A zombiaków jest naprawdę, naprawdę mnóstwo. I to jest fajne, że można też kombinować. Na przykład właśnie jest jakaś kałuża oleju, no to co możesz zrobić? Możesz rzucić petardę i, i wtedy wszystkie zombiaki w okolicy są podpalone.
Takie bardzo przydatne jest rzucanie tymi zombiakami wtedy.
Ale to też jest odblokowany chyba, odblokowujący się skill.
Tak, tak, albo taki wjazd z łokcia też, to jest coś, czego na początku nie ma.
Chyba nie udało ci się wykonać tego zadania, ale ten gość będzie tam na ciebie czekał. To nie jest tak, że jak przegrałeś, to, to już nie możesz tego powtórzyć.
A już zginął.
No niestety.
Smuteczek.
Ale widzę, że mie- miecz fajnie odcina te głowy.
Bawię się dobrze.
Oczywiście gdzie trafimy, to tam będzie... Yy, to ma to znaczenie. Jeżeli trafimy w nogę, no to odetniemy nogę.
O. Trochę jest ogłuszony teraz na przykład.
Jeżeli trafimy w głowę... Tak.
I takiego ogłuszonego łatwiej było rozwalić, ale się spóźniłem.
Hopla.
No i chybiłem.
On wygląda chyba jak żołnierz, który tutaj stacjonował. Albo biegacz taki jak my. O, tu jest safe house, może tam się wybierzemy. Chyba nawet nie odblokowany.
Właśnie, safe house, ale na mapce widzicie, że jest jeszcze na czerwono.
Bo tam są zombie.
Więc trzeba go wyczyścić po prostu.
I takich miejsc jest sporo. Yy, one są bardzo przydatne.
I w takich miejscach się rodzimy potem. Jeżeli umrzemy, to jest nasz, nasz taki save point.
<laughs> Ale spadł. E, tak, i jak zapada noc, to warto odwiedzać takie miejsca, bo wtedy pojawiają się na mapie silniejsze zombiaki. E, no i z nimi się lepiej nie zadzierać, chociaż
W safe house'ach trzeba włączyć prąd, bo lampka U V odstrasza <clears throat> zombiaki. Czasami trzeba też
przesunąć jakiś kredens.
jakąś szafę przesunąć, zasłonić okno wybite.
Mhm. O, to było całkiem zręcznościowe. No i kopnięcie w głowę też chyba znane z Dead Island.
Ale kopnięcie w głowę też się odblokowuje po jakimś czasie.
Tak, no zaczynamy jako taki nubek, więc tutaj... O, właśnie możemy się przespać, ale...
Możemy się przespać, możemy wejść do naszego zasobnika takiego, bo mamy ograniczoną liczbę przedmiotów przy sobie.
Może pokażemy noc.
Myślę, że zrobimy drugi kwadrans w ogóle w nocy. Teraz tylko zajawimy temat, że widzicie taką fioletową poświatę z, z tych lamp U V.
Mhm.
A w kwadransie nocnym wam pokażemy, jak bardzo one się przydają.
Podpowiem tylko, że bardzo. Kilka razy uratowałem sobie skórę tylko dlatego, że właśnie miałem jakąś lampkę U V przy sobie. Albo wcześniej zastawiłem jakieś pułapki, czyli e, odpaliłem jakieś lampy, albo jakieś pułapki samochodowe. E, także tu trzeba mocno kombinować, szczególnie w nocy. Ale warto robić nocne misje, bo jest więcej punktów. Można sobie szybciej rozwinąć tego swojego biegacza.
Dobra, poszukamy jeszcze jakiegoś questa szybko jednego.
No questów jest sporo, więc pewnie szybko coś znajdziesz.
Yy, już mam dużo rzeczy zrobione, dużo też nie zrobione. To kolejna misja, żeby kogoś bronić.
I chyba nie ma fast travela, prawda? Tutaj twórcy troszkę nam każą, każą biegać.
Nie ma. Jest tylko między dwiema takimi dużymi dzielnicami, a w ramach tych dzielnic już trzeba sobie samemu radzić.
I to chyba dlatego, że twórcy chcieli, żebyśmy po prostu pobiegali sobie po tych dachach.
No tak, no i to bieganie jest naprawdę fajnie zrealizowane. No, widzicie, że tutaj się leci nie tak jak w Assassin's Creed, że, że się wciska jeden guzik i wszystko dzieje się samo. Trzeba szukać tej drogi jednak, spinać się, celować bardziej.
Mhm.
O, widzicie, to jest na przykład za wysoko i koniec.
Jest też haczyk. Ty masz haczyk jakiś ze sobą.
Nie chciałem tego pokazywać, bo to jest pewien spoiler.
To nie było haczyka żadnego.
<laughs> Więc nie będziemy może...
Ale widzieliście na zwiastunach pewnie, więc tutaj nie ma też chyba dużego zaskoczenia.
Pokażemy haczyk na nocnym, w tym nocnym trybie, bo tam bardzo ciężko się jest bez niego obejść tak naprawdę, żeby coś pokazać.
W każdym razie
Na razie bieganie samo, chociaż...
słowo kluczowe Batman.
<laughs> Albo Just Cause.
Albo Just Cause.
Akurat jakoś mało zombie, tak wyjątkowo, nie?
No, może jest akurat lunch, wiesz, siesta jakaś, może, nie wiem.
Jestem koło safe house'a.
A, no to jest safe house, to one się tam nie kręcą.
A czekaj, bo tutaj jeszcze jest jakiś jeden, jeden osobnik z zadaniem.
Chyba nawet kojarzę to zadanie. Ono jest dosyć yy, porąbane. <laughs> Nie wiem, czy wykonywałeś, chyba nie.
Nie, nie, nie.
No jest dużo takich e, bardzo kolorowych postaci w tej grze. No i to jest gość, który po prostu lubi sobie chodzić na ryby. Pal licho, że jest apokalipsa zombie, on ma swoją wędkę i, i chce iść po prostu nad jezioro. Te misje poboczne nie są jakieś bardzo em, rozbudowane, często właśnie opierają się na jednym schemacie, czyli idź do punktu B, w punkcie B dowiedz się, że musisz iść do punktu C, przynieść z punktu C coś do tego punktu B i <laughs> wtedy będziesz miał punkt D. Więc taka bieganina, trochę się człowiek czuje jak taki kurier, ale chyba podobnie było w Dead Island, z tego co pamiętam, i widać, że to chyba te same osoby odpowiadały za, za content po poboczny. Oczywiście musisz go wysłuchać na początku, to jest dosyć długa misja, więc, więc nie wiem, czy zdążymy pokazać całość.
To może chociaż zaczniemy ją i, i potem pokażemy wam noc.
W każdym razie takich postaci jak ten tutaj gagatek jest sporo.
Może uda mi się go nie zabić teraz.
No tak, on jest waleczny, ma swój tomahawk, więc myślę, że sobie poradzi. Oczywiście idziemy teraz nad jezioro. To nie jest jakaś duża miejscówka, ten Haran, ale jest taka jakby w sam raz.
Nie jest dużo, ale dzięki temu, a właściwie przez to, że nie ma samochodów dostępnych, tylko jako, jako elementy dekoracji stoją wozy.
Ale w niektórych misjach jeżdżą, w niektórych misjach jeżdżą.
No tak, ale my nimi nie pojeździmy i o to mi chodzi, to jednak trochę czasu zajmuje, zanim przebiegniemy.
No niestety. Wszystko było, wiesz, wykalkulowane, żeby człowiek chciał, chciał biegać. No i właśnie. Także poboczne zadania nie są jakieś bardzo roz, rozwinięte, ale na przykład są wieloetapowe, czyli pamiętam taką jedną misję, nie będę oczywiście spoilował, ale ona bardzo się tak rozwarstwiła na pomniejsze misje. Później sobie dzięki temu odblokowałem jeszcze inny content, więc mimo wszystko warto robić te poboczne zadania. Czasem są fajne nagrody, recepty.
Nie recepty, tylko, tylko, tylko plany na zrealizowanie broni, na zbudowanie broni właściwie.
Yy, plany, plany, tak. To jest chyba jedna z fajniejszych rzeczy w tej grze. Właśnie kombinowanie, jak sobie mhm. odpicować jakiś kafar czy, czy siekierę. Yy, I są też bronie takie strzelające, karabiny, pistolety.
No wyjątkowo mało dynamiczną misję wziąłem.
<laughs> Ale to w sumie dobrze, że tak pokazałeś taką misję, bo dużo jest takich misji.
Duże zbieganiny, no nawet w komentarzach pod recenzją pojawiają się właśnie głosy z, z waszej strony, że trochę nuda. No, może gdybym miał po prostu zwykłym ludkiem chodzić cały czas, to by byłoby nudno, no ale tutaj poza tymi, gdzie jego muszę pilnować i eskortować, no to jednak skaczę po dachach, szaleję i to jest klucz tej gry właściwie.
Mimo wszystko faktycznie na ulicach jest coś mało zombie.
No bo ten nasz tutaj, ten, ten bohater w laczkach, no to wiadomo, że nie będzie tutaj...
Oho, coś chyba się dzieje.
O, o, jeszcze się zablokował.
A, no taki plujący kwasem, on to chyba to jest klasyk w grach zombie. Musi być jakaś postać, która pluje kwasem. Wiesz co, musisz go chyba zabić.
A gdzie on jest?
Tutaj na, na koszu.
A, tu jest.
Może z karabinu. Z karabina. Tutaj trzeba uważać na odgłosy, bo jak strzelasz z pistoletu, no to zwabiasz e, takie bardzo szybkie zombie, świeże zombie, które często jeszcze są w połowie ludźmi.
No to nie jest szybkie ani świeże.
E, a tutaj akurat zwabiłeś jakiegoś gościa z kawałkiem e, podłogi.
<laughs> Z kawałkiem podłogi.
<laughs> Mój jest ten kawałek podłogi. O, i o, trzeba kombinować, tak?
Zro... O to chodziło, o to chodziło.
Leżała jakaś butla z gazem.
Tu jest kolejna, więc...
A tu jest jakaś większa ekipa, więc chyba... A nie, to oni są zamknięci, dobra.
Oni są w elektrowni.
O, i zwabiłeś szybkiego zombiaka, <laughs> który chyba...
Który był wolniejszy jednak.
Chyba już nie wstanie. Ale one są ciężkie, one są ciężkie.
Ten...
Te zombiaki, szczególnie w grupie.
Ale jeszcze jeden został, patrz jak goni mnie. A on tego goni.
No, tego goni oczywiście. Na szczęście amunicja też go rani. One jeszcze nie są w takiej fazie zepsucia totalnego jak te zombiaki standardowe. Są bardzo szybkie, często unikają ciosów, uchylają się od, od jakiegoś machnięcia.
I o dziwo czasami mówią. Znaczy, może nie jakieś tam rozbudowane kwestie,
A na przykład nie, nie, to oczywiście po angielsku, bo w polskiej wersji mówią również po angielsku.
ale to jest śmieszne, że oni nie są tacy do końca zepsuci chyba jeszcze.
No tak, tak, to są świeże zombie, które dopiero się przemieniły.
Ojejku, biegną. Widzę na mapie, że biegną.
No. Nie wiem, czy sobie poradzisz, lepiej sobie apteczkę odpal.
O matko, ile ich tu jest.
Dobra. Wiesz co, może zmień broń na maczetę, czy coś takiego. Bo im więcej będziesz strzelał, to tym więcej tych zombiaków się pojawi.
Ale to chociaż tych pierwszych, bo trzy na raz to kurde, się zestresowałem, czekajcie.
No to jest szybka gra, dynamiczna. Te zombiaki również. O, mogłeś go sfiniszować od razu. <laughs>
But na ryj, koniec.
Wiesz co, chyba ten gość ci zaraz zginie.
Idealnie nie trafiłem ani razu.
Ale tu się dosyć ciężko strzela w tej grze, przynajmniej na padzie. Ja dużo gram na padzie.
Czy on już zginął? Nie, jeszcze, jeszcze nie zginął.
Nie, nie, ale go atakują. I teraz patrz, poszedł po wędkę do swojego znajomego, który chyba już się poddał. Jeśli chodzi o apokalipsę zombie. Kurde, ile ich tu jest. Chyba musisz reload wykonać. Dobra. Już widzę komentarze. Jak on strzela, jak on sobie radzi.
No słabo sobie radzę, bo gram bez głosu, żebyście słyszeli komentarz. To niestety jest taki efekt uboczny nagrywania wideo tutaj.
Widzisz, im więcej strzelasz, tym więcej ich się zbiega. Ty patrz, chyba ci umarł koleś. Zobacz, po lewej stronie. Ten to jest, to jest jego znajomy, ale twój chyba dziś leży po lewej stronie.
No. <laughs>
<laughs>
No kurde, ktoś go zaskoczył, jak do szafy wchodził.
Wow! <laughs> A chciał tylko wędkę zabrać. Nie no, to jest, to jest idealna stopklatka po prostu pod koniec.
Myślę, że tym akcentem skończymy to wideo i, i pokażemy wam w kolejnym materiale, jak wygląda granie w nocy.
Idealnie. Uważajcie, uważajcie, nie chodźcie po wędkę, gdy w pobliżu są zombiaki. Na razie.